Hej, to Karolina. Słuchajcie, za każdym razem, kiedy podejmuję tematy kosmetyczno-urodowe, mam tremę, bo na samym wstępie Wam powiem to, co zawsze mówię. Ja zupełnie nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Nie przywiązuję zbyt dużej wagi do kosmetyków, jakich używam. Tutaj na myśli nie jestem takim beauty freakiem, że, że lubię nowości, lubię nowe produkty, lubię je testować. Nie mam takiej potrzeby tutaj um, rozwijania <laughs> mojego konsumpcjonizmu w tej dziedzinie. Może właśnie dlatego, że troszeczkę um, bardziej minimalistycznie zaczęłam podchodzić do życia i o wiele bardziej doceniam takie um, stałe produkty, które są e, zawsze u mnie w łazience <laughs> czy um, w szafce, których zawsze używam, które wiem, że um, są sprawdzone. Aczkolwiek tutaj troszeczkę sobie przeczę, bo w ogóle moment, mówimy dzisiaj o włosach. Więc dzisiaj jest temat włosy. I mówię, że sobie przeczę, ponieważ ja przez um, <laughs> całe życie, słuchajcie, nie wiem, może pięć razy zdarzyło mi się kupić drugi raz ten sam szampon. Ja nigdy nie przywiązywałam wagi do szamponów, miałam wrażenie, że każdy szampon robi to samo z moimi włosami, odżywka robi to samo z moimi włosami. Żaden produkt, który kupowałam, jakoś mnie szczególnie nie zachwycił, żebym go kupowała ponownie, tylko po prostu próbowałam sobie czegoś innego. Obecnie to, co zobaczycie za chwilę, to są częściowo produkty, które bym kupiła jeszcze raz i częściowo produkty, które akurat są u mnie w łazience. Także mówię, ja nadal mam wrażenie, że pracuję nad swoją kolekcją kosmetyków, ale podchodzę do tematu bardzo luźno i jeżeli coś się sprawdza na ten moment, to po prostu się z Wami tym podzielę. Na sam początek jeszcze dodam, że wszystkie te produkty są cruelty free, czyli um, bez um, okrucieństwa, nietestowane na zwierzętach. Część z nich jest wegańska, część z nich nie, ponieważ ja powoli staram się ten weganizm wprowadzić w każdą dziedzinę mojego życia, także pracuję nad tym, ale w tym momencie jestem obecnie i to Wam zaraz pokażę. Zacznę może od moich włosów generalnie. Moje włosy są farbowane. Obecnie już niemalże przypominają swój kolor naturalny. Tutaj nie wiem, czy widzicie, jest trochę odrostu. Jest on odrobinę jaśniejszy. Farbowałam je w maju, taką odżywką koloryzującą w salonie fryzjerskim, także one się już troszeczkę sprały. Jak musicie zauważyć, na początku miałam te włosy niemalże czarne, też troszkę były jak dla mnie za ciemne. Moje włosy są naturalnie kręcone, ale słuchajcie, odkąd obcięłam je w grudniu z bardzo długich włosów na krótsze, nie kręcą się jakoś tak szczególnie. Obcięłam je na prosto i to sprawiło, że ten skręt jakoś z, zmalał. Jeżeli wiecie, czym to jest spowodowane, dajcie mi znać, ale mnie się ta zmiana bardzo podoba, bo zawsze lubiłam siebie bardziej w włosach prostych, łatwiej jest po prostu, um, łatwiej, po prostach, po prostu. <laughs> Łatwiej jest je nad nimi zapanować i łatwiej jest wyglądać, jakby się poświęciło nieco więcej czasu na te włosy, bo nie, jednak jak wiecie, jeżeli macie kręcone włosy, można, może być z tym sporo zamieszania, jeżeli um, chcecie wyglądać elegancko, y, a wasze włosy po prostu To jeden wielki bałagan. Także moje włosy w tym momencie, nie wiem czy widać, są dotąd, także są takie półdługie, ale można powiedzieć, że już zaczynają wyglądać jak długie. Też przez to, że są równe, wydają się moim zdaniem troszeczkę krótsze. Gdyby były wycieniowane, może optycznie sprawiałyby wrażenie nieco dłuższych. Tak myślę. Ja, tak jak mówię, bardzo mało dbam o moje włosy. Jest to bardzo podstawowa pielęgnacja. Moje włosy, ich stan zmienił się na lepszy od czasu, kiedy po pierwsze przeszłam na dietę roślinną i po drugie od czasu, kiedy przestałam używać często prostownicy i lokówki. Bo przez to, że włosy mam teraz zazwyczaj proste, nie muszę nie zbyt wiele z nimi robić. Natomiast kiedy były kręcone, zawsze sobie podprostowywałam końcówki, czy tutaj u góry włosy, no i przez to one się też niszczyły i na końcach były po prostu okropne, a teraz yy, końcówki mam takie same jak włosy w, ka- <laughs> w, każdej, w każdym innym miejscu na głowie, także yy, bardzo sobie cenię te dwie zmiany, także dieta roślinna i nieużywanie prostownicy. Wiadomo, czasami jej użyję, ale to jest, powiedziałabym, raz na dwa tygodnie. Dosyć tego wstępu, przechodzimy do rzeczy. Wydaje mi się, że najważniejsza rzecz to jest szampon. Ja myję włosy, moi drodzy, mniej więcej dwa razy w tygodniu. Zdaję sobie sprawę, że jest to dosyć rzadko, ale moje włosy się w ogóle nie przetłuszczają, są w bardzo dobrym stanie i myję je nawet, nawet mogłabym myć je raz w tygodniu, bo naprawdę nic po nich nie widać, ale wiadomo, z przyczyn higieny włosy te myję. Także mam tutaj dwa szampony, które ostatnio mi się bardzo sprawdzają. Pierwszy z nich to jest szampon z firmy Orientana, jest to z tego co wiem polska firma, ajurwedyjski szampon do włosów, imbir i trawa cytrynowa. Z tyłu jest opisane dokładnie, co robią konkretne składniki. Są to oczywiście orientalne składniki, naturalne w stu procentach. Ten szampon polecam osobom, które oczekują takiego porządnego oczyszczenia włosów, także używam go raz w tygodniu, bo on, tak jak mówię, jest głęboko oczyszczający, przynajmniej na moich włosach. One nie są jakieś super miękkie w dotyku, ale dzięki temu po prostu zmywamy z siebie też te wszystkie produkty, które nakładamy na co dzień. Taki szampon jest chyba dosyć przystępny cenowo, fajne jest to, że nie ma tego S L S, także to jest napisane bez parabenu, bez parafiny, bez ftalanów, bez olejów mineralnych, bez silikonów. Tak jak mówiłam, jest to nasza rodzina, rodzima marka, nie testująca na zwierzętach. Z tego co wiem, produkt wegański, bardzo, bardzo fajny i jego na pewno sobie zakupię właśnie do takiego głębszego czyszczenia włosów. I drugi szampon to również polska marka. Jest to marka Elfa Pharm. Tutaj wydaje mi się, że to jest marka Oherbal. Jest to szampon do włosów suchych i zniszczonych, bo tamten był tak naprawdę do, do każdego rodzaju włosów, po prostu taki oczyszczający, a ten bardziej pod kątem moich włosów, które są po prostu, tak jak mówiłam, suche, bardzo rzadko się przetłuszczają i czasami potrzebują nieco więcej tego nawilżenia, bo wyglądają na po prostu właśnie takie suche, troszeczkę sianowate włosy. Również firma nie testująca na zwierzętach, praktycznie cały, Cały skład jest naturalny, produkt też bardzo korzystny cenowo, bardzo ładnie pachnie, ładnie się pieni, także do takiej codziennej pielęgnacji, powiedziałabym, taki produkt mało inwazyjny, dostawia bardzo ładny efekt na włosach, ale tak jak mówię, tutaj nie będę się na ten temat rozwodzić, bo ja chyba nie mam w sobie takiego... Um, nie potrafię docenić produktów do włosów. Tutaj mamy len zwyczajny, nasiona lnu, ekstrakt z nasion lnu i tutaj jest wypisane dokładnie, co one takiego robią i nie zawiera żadnych tych wszystkich barwników, silikonów yy, i niczego innego. Produkt nasz rodzimy, także wspieramy polskie marki. Yy, jestem jak najbardziej na tak. Kupiłam sobie jeszcze odżywkę z tej serii, ale jeszcze jej nie używałam, bo przez miesiąc nie wiedziałam, jak otworzyć ten dozownik, więc zostawmy to. I teraz czas na odżywkę, bo ja bez odżywki sobie nie wyobrażam mojej pielęgnacji włosów, ale odżywka, którą Wam pokażę, to jest yy, bardzo, powiedziałabym, podstawowy produkt. To produkt marki Alterra, dostępny w Rossmannie. Najtańsze kosmetyki chyba w całym sklepie, w stu procentach wegańskie, nie testowane na zwierzętach. Nie jest to, powiedziałabym, jakaś świetna jakość i sądzę, że ten skład yy, też yy, mógł pozostawiać wiele do życzenia, ale wszystkie te składniki są, słuchajcie, z, yy, są składniki ekologiczne i moja odżywka to jest odżywka nawilżająca z granatem i aloesem. Bardzo um, wydajna, ładnie się rozprowadza i zostawia włosy naprawdę pięknie gładkie, łatwo się potem je rozczesuje, także słuchajcie, kosztuje chyba sześć złotych, a jest super, więc nie ma po co inwestować. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale większość produktów marki Rossmann jest wegańskich, warto to jeszcze sprawdzić, ale ja się o tym dowiedziałam i jeżeli macie ochotę na jakieś tańsze produkty, chcecie trochę zaoszczędzić pieniędzy na kosmetykach, to naprawdę lećcie do sklepu. A trochę się strasznie rozgadałam, mówię już prawie dziesięć minut, więc przechodzę do rzeczy. Kolejny produkt troszeczkę z wyższej półki, jest to produkt z Lusha i to jest R and B Hair Moisturizer, czyli um, nawilżacz do włosów. I można go stosować zarówno jeżeli chcecie, żeby wasze, wasze włosy się kręciły, jak i żeby były proste. Ja dla włosów prostych nakładam go w taki sposób, że rozczesuję włosy i nakładam go mniej więcej tutaj na tę część włosów. Jeszcze raz to przeczesuję i um, albo zostawiam włosy do wyschnięcia, albo je suszę. I tutaj e, użyłam suszarki z Boscha. E, nie wiem, czy chcecie ją oglądać, mam ją tutaj nawet ze sobą. Jest to taka suszarka, która była w zestawie z lokówką, także ma tą em, końcówkę wyjmowaną, ma tą opcję jonizacji, opcję y, chłodnego powietrza. Używam jej na co dzień, sprawdza mi się świetnie. I taki mój mały trik, że kiedy ja suszę włosy, to jednocześnie przeczesuję je cały czas e, grzebieniem. Mam wtedy głowę w dół i przez to, że właśnie suszymy w tę stronę nasze włosy, one wydają się, one są proste po wysuszeniu. Mój grzebień, bardzo podstawowy, zwykły grzebień, też nie wiem, nigdy nie uległam jakiejś fazie na Tangle Teezers czy różne inne dziwne grzebienie. Ten się sprawdza jak każdy inny, więc dlatego go używam. A jeśli chodzi, bo używam tutaj pięć rzeczy w rękach teraz. A jeśli chodzi o ten nawilżacz do włosów z Lusha, tak jak mówiłam, troszeczkę wyższa półka, bo to kosztuje tak w przeliczeniu na nasze ponad siedemdziesiąt złotych, ale jest super wydajny, nie zużyłam prawie nic, a mam już go parę miesięcy. I jeżeli chodzi o stosowanie dla włosów kręconych, to polecam stosowanie na włosy suche, żeby podkreślić falą, tak troszkę te włosy skleję, ale bardzo fajnie to wygląda, jeżeli chcemy właśnie utrwalenia naszego skrętu włosów. I na sam koniec produkt, którym się dzieliłam w moich ulubieńcach, to jest suchy szampon z Batiste. On ma tutaj ten znaczek vegan i no animal, no te-, not tested on animals, więc teoretycznie z nim wszystko dobrze, ale ktoś powiedział mi, że Batiste zostało kupione przez koncern, który nie jest wegański. I tutaj wtrącę taką małą gadkę ym, moralną. Dużo osób by tego wtedy nie kupowało. Ja wychodzę z założenia, że ym, po pierwsze, wszystko z umiarem, nie przesadzajmy, <laughs> moi drodzy. Po drugie, jeżeli ten produkt jest wegański i nietestowany, to właśnie dla właścicieli tej marki będzie to na przykład sygnał, że skoro ich konsumenci wybierają produkty wegańskie i nietestowane na zwierzętach, może czas rozwinąć właśnie tę linię i pójść w tym kierunku. Także ja myślę, że warto wspierać, nawet jeżeli firma jest niewegańska, warto wspierać te ich wegańskie twory, bo wtedy oni wiedzą, że są one popularne i może właśnie zwiększą produkcję tego typu produktów. To już koniec, moi drodzy, tylko tyle produktów użyłam na włosy i to było na tyle, jeśli chodzi o moją pielęgnację włosów. Jak widzicie, tego w ogóle <laughs> nie ma dużo, e, także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Może któryś z tych produktów sobie zakupicie, bo wszystkie u mnie sprawdzają się bardzo, bardzo dobrze. Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia.